To wiązało, to się wiązało z tym, że, że kraj był bardzo zniszczony, zdewastowana infrastruktura, koleje były, wymagały stosunkowo niewielu nakładów i y, obsługiwały w przypadku Żuław to jest przemysł y, rolno-spożywczy, czyli cukrownie plus duże, y, duże gospodarstwa rolne, które funkcjonowały na Żuławach. Tak? Wszyscy pewnie pamiętają, taki serial kiedyś był Pan na Żuławach bodajże, który pokazywał właśnie polskich emigrantów, którzy zagospodarowali i ludzi z ziem wschodnich, oni akurat chyba byli z, z Francji, tak? Tak, reemigranci, tak? To jest akurat zdjęcie przedstawiające stację Opatówek w latach sześćdziesiątych, bo stacja Opat-, Kaliska Kolej Dojazdowa miała ciut więcej szczęścia niż kolej żuławska, gdańska. Bo na początku lat sześćdziesiątych zaczęto budować elektrownie i kopalnie w Turku. I przez tą małą stację kolei wąskotorowej przewożono setki tysięcy ton towarów. Przewożono także wagony normalnotorowe, elementy potrzebne do budowy tego kompleksu górniczo-energetycznego w Turku. Ale ten stan trwał do, powiedzmy, do czasów kryzysu lat osiemdziesiątych, bo jak wszyscy wiemy, Polska po okresie rządów Edwarda Gierka wpadła w poważny kryzys gospodarczy, tak? Tutaj, tutaj mam akurat zdjęcie Żuław i to na końcu będzie pewna ciekawostka, które właśnie przedstawia jedną z, jeden z wagonów motorowych, który tutaj obsługiwały lokalny ruch pasażerski, tak? Do tego ta kolej została stworzona i na w warsztatach w Nowym Dworze Gdańskim budowano dwuosiowe wagony spalinowe, które ułatwiły i uprościły i też spowodowały, że te przewozy były tańsze, bardziej dostępne i spowodowały wycofanie trakcji parowej, tak? Na Żuławach do wczesnych lat dziewięćdziesiątych funkcjonował regularny ruch pasażerski, tak? Tak samo było zresztą na kolei kaliskiej. Na kolei kaliskiej w dziewięćdziesiątym pierwszym roku zamknięto, trzydziestego pierwszego lipca zamknięto regularny ruch pasażerski. Też próbowano sprowadzić rumuńską motorówkę, którą znacie tutaj Żuław, która miała obsługiwać, która miała nieco zmniejszyć zapotrzebowanie na e, obsługę, bo pamiętajmy, że dzisiaj, to już wszyscy wiedzą, ale wtedy też wiadomo, że czynnik ludzki był taki dość mocno kosztotwórczy.
I próbowano w tym momencie... A, i tutaj mamy kolejny slajd, to jest z kolei kaliskiej, który przedstawia właśnie pociąg transporterowy jadący w stronę Turku, wiozący mazut. Bo do procesu spalania węgla brunatnego był potrzebny mazut i trzeba było to do, aż do dwa tysiące pierwszego roku, do grudnia. Elektrownia w Turku była dużym klientem, który odbierał kilkadziesiąt cystern miesięcznie takiego mazutu. Po zaniechaniu ruchu w roku dwa tysiące, jesienią dwa tysiące pierwszego roku elektrownia przestawiła się z dnia na dzień na transport samochodowy. I to też było powodem jakiegoś tam regresu w przewozach na kolei kaliskiej. Przy czym na kolei kaliskiej przerwa w przewozach trwała tylko pół roku, bo od dwa tysiące, wiosny dwa tysiące drugiego roku lokalne stowarzyszenie, które wtedy się nazywało Stowarzyszeniem Kolejowych Przewozów Lokalnych, uruchomiło pociągi turystyczne i pociągi transporterowe. Przy czym klientem była wtedy tylko już cukrownia Zbiersk, która odbierała węgiel, wapno i też była wywożona melasa i także cukier gdzieś tam paczkowany już w wagonach krytych, tak? Bo ten ruch towarowy w tym czasie odbywał się nad, przy pomocy transporterów, tak? To nieco, według mnie oczywiście, jest to, była to troszeczkę ślepa uliczka, bo ta technologia mm, wymagała sporej ilości osób do pracy, tak? Lepsza byłaby y, sposób wożenia na tak zwanych rollbockach. Były to takie podobne wózki, tutaj niestety nie mam zdjęcia, które też były. S K P L oprócz tego, że, mm, że zaczął prowadzić ruch na kolei kaliskiej, także w dwa tysiące szóstym roku zreaktywował kolej pleszewską, pleszewską kolej lokalną, dawną krotoszyńską kolej, która, e, i to jest akurat zdjęcie z bodajże z września dwa tysiące szóstego roku, z otwarcia ruchu, tak, tak, tak. Tam do dzisiaj jest taki wagon, także podobnego wagonu używamy w Zbiersku do pociągów jesiennych, zimowych, tak dalej, tak. I tutaj to jest taka ciekawostka i pewne ułatwienie dla operatora, ta kolej jest trójszynowa. Czyli może na, na niej pracuje tabor wąski i tabor normalny. S K P L Cargo dzisiaj dostarcza, e, dostarcza nawet właśnie do Gdańska, do rafinerii spore ilości spirytusu, która firma A W W Wawrzyniak produkuje na potrzeby biokomponentów do paliw. E, obsługujemy także bocznicę Gaspolu, przy czym to, je, to się dzieje wszystko na torze normalnym. To jest, ta stacja zupełnie inaczej wygląda obecnie dzisiaj, tak? Bo to jest zdjęcie sprzed lat bodajże dziewiętnastu. Momencik.
Tutaj też mamy akurat pociąg, bo od dwa tysiące szóstego roku na kolei pleszewskiej prowadziliśmy także ruch osobowy, przy czym początkowo on się odbywał wagonami rumuńskimi, takimi samymi jak funkcjonują na kolei żuławskiej, tak? Ale od dwa tysiące piętnastego roku do pracy wprowadziliśmy, jako, z racji tego, że Pleszewska Kolej Lokalna jest koleją wydzieloną, wprowadziliśmy wagony produkcji czeskiej czy czechosłowackiej serii osiemset dziesięć. Momencik, to sekundę, to nie. Tutaj też mamy jeszcze takie zdjęcie elektrowni w Turku i właśnie zbudowano, ale momencik, pokażę sekundkę. O. Tak obecnie wygląda kolej pleszewska. W dawnym budynku stacyjnym znajduje się, znajduje się biblioteka gminna. Tutaj właśnie mamy wagon ten serii osiemset dziesięć. Obok stoi rumuńska doczepa. Ruch turystyczny jest prowadzony po torze wąskotorowym. Codzienny ruch pasażerski po torze normalnym. Przy czym z racji tego, że osiemset dziesięć jest pojazdem tańszym w eksploatacji. Ta rumuńska motorówka niestety jest taka konstrukcją, to Jarek potwierdzi i Filip, nie do końca dopracowaną. A osiemset dziesięć posiada silnik bodajże Liaza, znany chyba też z autobusów marki Ikarus. Jest prosta, każdy mechanik potrafi ją naprawić, nie? I ma też, jest, została dopuszczona na liniach funkcjonalnie wydzielonych przez Urząd Transportu Kolejowego, czyli można ją obsługiwać na, poza siecią P L ki, chociaż niektóre I Z-y też pozwalają na jazdę po sieci P K P P L K. Aha, jeszcze powiem tak, to, to jest biblioteka gminna w budynku. Obok, tutaj nie mam tego zdjęcia, bo niestety miałem tutaj mały problem z przepustowością łącza internetowego. Tutaj jest tak zwana zajezdnia kultury. Dawny budynek zaplecza został przebudowany na Dom Kultury, zachowano tam pewne elementy kolejowe, są podświetlane tory, jest mnóstwo eventów robionych i tak dalej. Tak? I obok siebie funkcjonuje kolej, przystanek kolejowy, zaplecze kolejowe i, yy, i także yy, jednostka kultury gminy, gminy i miasta Pleszew. Te, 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 duże, te inwestycje typu przebudowa dworca kolejowego i zaplecza technicznego na Dom Kultury zostały sfinansowane przez Wielkopolski Urząd Marszałkowski I to oto te, te inwestycje prowadziła gmina Pleszew, bo S K P L współpracuje z powiatem kaliskim jako zarządzający Kaliską Koleją Dojazdową i z Urzędem Gminy i Miasta Pleszew jako operator na Pleszewskiej Kolei Lokalnej. Przepraszam. I przed, przed chwilą, znaczy mieliśmy parę minut temu, Państwo widzieli, jak ta kolej wyglądała dziewiętnaście lat temu, jak wygląda dzisiaj, tak? Dzięki wspólnej pracy y, operatora kolejowego i samorządu lokalnego można było y, zrobić coś, y, coś funkcjonalnego, co cieszy oko i co służy na co dzień y, lokalnej społeczności, tak? I pozwala korzystać z tej, tej studwudziestopięcioletniej kolei mieszkańcom w ruchu, codziennym ruchu takim pasażerskim i lokalnym przedsiębiorcom, którzy przywożą i wywożą ze swoich bocznic towary. Ile mamy? Dobra. E, tutaj Filip mnie informuje, że jesteśmy po czasie. Ja bym chciał tylko dodać, że mm, trwają, jak już tutaj zresztą skomunikowano, trwają prace nad zbudowaniem mechanizmu finansowania kolei yy, wąskotorowych, kolei turystycznych i miejmy nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, już w roku budżetowym, popłyną tutaj do operatorów kolei wąskotorowych środki, które pozwolą na zbudowanie w oparciu o istniejącą infrastrukturę dobrze funkcjonujących kolei lokalnych, takie jakie znamy z Austrii, ze Szwajcarii. Wszyscy Państwo na pewno słyszeli o szczycie ekonomicznym w Davos. Davos jest obsługiwany przez koleję retycką, która, która jest koleją wąskotorową. W Szwajcarii jest bardzo dużo kolei wąskotorowych użytku publicznego, także w Austrii, we wschodnich Niemiec, w Saksonii. Miejmy nadzieję, że nasze polskie wąskotorówki też staną się w niedługim czasie takimi kolejami użytku publicznego. Tak. I na koniec taki troszeczkę taka mała wycieczka do przeszłości. Film z Pleszewa sześćdziesiątego, z początku lat sześćdziesiątych, który pokazuje próby wagonu motorowego, który został zbudowany w Pleszewie. Później były produkowane w Krośniewicach, z racji tego, że w Nowym Dworze Gdańskim też budowano te dwuosiowe motorówki. Momencik. Oj, przepraszam, ja jestem taki...
Ale na kolei gdańskiej, tak.
Na kolei gdańskiej. Momencik. Gdzie zatrzymałem? Tutaj.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dobra. I chciałbym jeszcze życzyć tutaj samorządowcom Żuław i także kolegom z Pomorskiego Towarzystwa co najmniej następnych stu dwudziestu lat, tak? I standardów z Davos.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, myślę, że na, na pewno takie życzenia się przydadzą. Równajmy, równajmy do Ligi Światowej. Davos to może na razie za daleko, ale tutaj faktycznie przykłady z Austrii czy takich mniejszych kolei w Szwajcarii jak najbardziej do tego pasują. Szanowni Państwo, z niewielkim opóźnieniem, ale jak to w, w kolejnictwie bywa, przenieśmy się może właśnie za granicę. Myślę tutaj o Wielkiej Brytanii. Szanowni Państwo, biorąc pod uwagę losy kolei wąskotorowych w Polsce i w Europie, e, należy zaznaczyć, że cały ruch społeczny związany z tymi kolejami swój początek miał właśnie w Wielkiej Brytanii. Proszę tylko o sekundkę, żebym mógł e, odnaleźć właściwy plik. O właśnie.
W zeszłą sobotę w Wielkiej Brytanii ponad, ponad milion osób świętowało dwieścielecie kolei Stockton.
Zrobię małe wprowadzenie. Szanowni Państwo, w programie można znaleźć taki punkt, e, referat kolegi Andrzeja Golca poświęcony właśnie dziedzictwu kolei wąskotorowych. Niestety ze względów zdrowotnych i, i, i rodzinnych kolega Andrzej, który urodził się w Londynie i od kilkudziesięciu lat jest aktywnym działaczem właśnie ruchów na rzecz zachowania zabytków kolejnictwa, w kilku słowach nagranego dla nas specjalnie wystąpienia opowie o po pierwsze dziedzictwie kolei nie tylko wąskotorowych, ale tych muzealnych na terenie Wielkiej Brytanii, która była pionierem tego typu działań społecznych, ale również e, troszkę faktów z ich funkcjonowania współcześnie i być może inspiracji do dalszego działania w warunkach polskich. Oczywiście mając świadomość,